It's the time for all to move in closer. It's the time for all to settle down. Leave their worries all behind. Take it slowly and unwind and bring the peace back to a torn and shattered world.
Dzień dobry kochani, witam Was jak widać w walentynkowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was do Tediego. Pierwsze co Wam pokażę to taki ogromny zestaw z balonami i butlą z helem. Koszt tego to sto sześćdziesiąt złotych, ale mamy tutaj siedemnaście balonów i helu, aby na te siedemnaście balonów nam wystarczyło, więc to jest naprawdę bardzo fajna cena. Na pewno nie kupicie o takiej pojemności butli z balonami, nawet oddzielnie, jakbyście gdziekolwiek szukali. Tutaj mamy mniejszą butlę, jeden litr. Koszt tej butli siedemdziesiąt pięć złotych i starczy ona na osiem, od sześciu do ośmiu balonów takich mniejszych. No więc trzeba to sobie, wiecie, ale tutaj są same tylko, sama butla. Trzeba sobie to przekalkulować, co Wam bardziej się przyda. Tutaj mamy takie plastikowe różyczki, koszt osiem złotych. W zeszłym roku chyba były po piątce te różyczki, tak mi się wydaje. To są różyczki takie klasyczne, pojawiające się w wielu sklepach i bardzo często kupowane przez młodzież właśnie w szkole, też między innymi. No ale już wiecie, za osiem złotych to można chyba i żywą kupić różyczkę, tak mi się wydaje, że już coś tam małego trafimy. No ale przechodzimy dalej. Mamy ogromne miśki. Oczywiście w walentynki bardzo często są rozdawane pluszaki i tutaj koszt takiego pluszaka jest sześćdziesiąt złotych. Misio jest mega duży, mega mięciutki, no i widać, że bardzo, bardzo przyjemny, więc myślę, że każda młodzież się z takiego prezentu ucieszy. Tu mamy również podusie w kształcie serduszka. Koszt trzydzieści pięć złotych. Poduszka bardzo czerwona, tak fajnie zrobiona. No i oczywiście nie może zabraknąć misiów z balonikami. Koszt czterdzieści złotych w Tedim. Te misie są takiej średniej wielkości, ale bardzo puchate i bardzo miłe w dotyku. No i mamy również tutaj kubeczki. Kubeczki z wkładem takim cukierkowym. Koszt dwadzieścia dwa złote.
Kubeczek oczywiście jest z serduszkiem i w środku jest wypchany cukiereczkami, pralinkami. Tutaj mamy teraz serwetki, które nam posłużą też gdzieś tam jako forma dekoracji, koszt osiem złotych. No i mamy oczywiście świeczki. Świeczki w kształcie serduszek. Słuchajcie, te świeczki są dwa, w dwóch rodzajach. Te jedne mamy za czternaście złotych, drugie troszeczkę większe i w szklanych takich opakowaniach są za dwanaście złotych i możemy je wykorzystać albo rozkładając po prostu gdzieś na stole, albo na przykład na wannie, dookoła wanny, albo możemy wrzucić do jakichś misek z wodą i na przykład do tego dorzucić takie różyczki, bardzo ładne, koszt osiem złotych jednej takiej różyczki. No i wtedy mamy takie pływające oczko serduszkowe ze świeczkami, z różyczkami, więc tutaj możemy tworzyć klimat. Tutaj mamy baloniki w kształcie serc, koszt siedemnaście złotych. Baloniki są dosyć fajne i mamy ich tutaj ile? dwadzieścia sztuk. Także myślę, że tym już jesteśmy w stanie przyozdobić. Tutaj mamy do kąpieli takie serduszka, też fajna opcja. Mamy również takie serwetki w kształcie serduszek i te serwetki kosztują osiem złotych za opakowanie, za dwanaście sztuk. Rozkładają się na duże serwetki. No i mamy też przeróżnego rodzaju tego typu malutkie dekoracje do rozsypywania gdzieś po stole, albo robimy ścieżkę. osiem złotych kosztują ścieżkę z takich serduszek zamiast z płatków róż. Są również i płatki róży, które Wam zaraz pokażę, sztuczne. Ale tu jeszcze troszeczkę. Teraz mamy taką dekorację za dwadzieścia cztery złote, dwa serduszka w jednym sercu. No jeżeli ktoś lubi takie symboliki, to jak najbardziej. Tutaj wtedy im troszkę tego jest. Za czternaście złotych mamy jeszcze takie serca. No i mamy też takie buteleczki. Buteleczki na przykład na jakąś oliwę. Koszt buteleczki pięć złotych. Może to być buteleczka na przykład na jakiś olejek do masażu, żeby później wymasować partnera. Myślę, że pomysłów będzie dużo na wykorzystanie. No i oczywiście też są formy pakowania prezentów. Tutaj mamy takie ogromne pudełko za siedemnaście złotych w kształcie serca. Bardzo ładnie jest już zrobione, więc nie trzeba się martwić o zapakowanie. Wystarczy tylko włożyć coś do środka, bo to jest wszystko na wieczku już ładnie udekorowane. Mamy również fajne kubki za dwadzieścia dwa złote i myślę, że wiele osób by się ucieszyło, myślę bardziej kobiet, z takiego kubka, jeżeli na przykład dużo gdzieś jeździmy do samochodu, do auta. Tutaj mamy taki typowo na granity, na szajki kubek, z tego by się raczej dzieci bardziej ucieszyły. On kosztuje dwadzieścia pięć złotych, jest w serduszka z takimi brokatami. Myślę, że tutaj dziecku możemy sprawić fajną radość, albo e, dziewczynie, która po prostu lubi takie rzeczy.
takie właśnie błyskotki, lubi szejki, lubi wodę nawet zabierać gdzieś poza dom. Tutaj za osiem złotych mamy taki klasyczny kubek z serduszkiem, mamy też wazoniki, no i mamy takie dekoracje na drewienku. Bardzo ładnie to wyglądało i to już myślę, że w wiele wnętrz się wpasuje. Koszt tej dekoracji siedemnaście złotych. Bardzo ładnie to wygląda. No i mamy też ramki, ale zobaczcie, jakie są przemyślane te ramki. Wszędzie jest brokacik. Także taką ramkę możemy i postawić, i powiesić. Koszt takiej ramki siedemnaście złotych. Wystarczy tam włożyć jakieś nasze zdjęcie i prezent gotowy. A tutaj mamy właśnie sztuczne płatki róż, dwadzieścia pięć złotych to jest koszt. Możemy gdzieś porozsypywać sztuczne róże, to są, a nie płatki róż. Możemy to porozsypywać, porozkładać gdzieś czy na stole, czy na pościeli, czy w kuchni. To już tutaj wiecie, ile ludzi, tyle fantazji. Tu mamy bardzo fajną ramkę. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, bo tam od tyłu wkłada się zdjęcie i ona już taki design fajny tworzy. czternaście złotych. Jest w serduszkach, takie lekko przydymione szkło. E, także bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy w mniejszej takiej formie serduszkowej, e, też na podstawce, koszt osiem pięćdziesiąt, więc no to już jest naprawdę bardzo fajna e, opcja, jeżeli chcemy na przykład podarować drugiej osobie coś takiego na przykład na biurko, do pracy, czy gdzieś, jeżeli ma taką możliwość. Tutaj mamy ta-, takie stojaczki z napisem Love, e, drewniane ze sznurkiem, bardzo fajny pomysł. Jeszcze takich sznurkowych rzeczy to nie widziałam. Koszt takiej dekoracji trzydzieści pięć złotych. Dekoracja jest dosyć spora, mm, ale fajnie wygląda w takim klimacie, e, walentynkowym w tym dniu. Zresztą ona może stać też i na co dzień, wystarczy obok postawić zdjęcie rodziny i, i też nam może tworzyć fajny design, więc nie jest to tak stricte tylko na jeden dzień. No i oczywiście hipcie. Hipciów też nie może zabraknąć, koszt siedemdziesiąt złotych, bardzo puchate zwierzaki. E, tu mamy takie podwójne, e, zwierzaczki, też bardzo fajne misiaczki ze wspólnym serduszkiem. No takie rzeczy też są na walentynki miło widziane, koszt pięćdziesiąt złotych takich misiaczków. Mm, dalej mamy oczywiście ogrom serduszek i tu mamy też bardzo fajne, em, bardzo fajną ramkę i to jest wszystko, widzicie, podświetlane, więc, e, też fajnie wygląda. Dookoła jest taka żyłka z ledami, więc to też fajna opcja prezentowa i koszt, e, tej ramki to trzydzieści złotych. Wkładamy baterię i cieszymy się podświetlanym obrazkiem. Tak jak widać, mamy dużo takich malutkich serduszek, które zawsze gdzieś mogą być gadżetem. Możemy je podarować, e, każdej osobie, która gdzieś może przyczepić sobie na przykład w samochodzie, e, choćby do, wiecie, gdzieś tam koło lusterka, jako taki gadżecik, e, gdzieś położyć w domu, przy łóżku. No to są rzeczy takie, które wykorzystujemy wszędzie mm, i praktycznie mogą nam wszędzie tą ozdobę stworzyć. No i mamy też świeczki w kształcie róży. Zobaczcie, jakie ładne.
Koszt takiej świeczki dwanaście złotych, także widać, że w tedi można ten cały stół bardzo elegancko stworzyć, stworzyć taki klimacik. Jeżeli obchodzicie walentynki, to jak najbardziej takiego wyboru walentynkowego nigdzie nie ma jak w tedi. Tyle by było na dzisiaj, jeszcze torebeczki na koniec, też spory wybór. Ale ja się z Wami już żegnam, dziękuję Wam za dzisiaj i życzę Wam udanej, cudownej niedzieli. Do zobaczenia, buziaki. Pa!